Do zdarzenia doszło w okolicach godziny piętnastej na wysokości stacji paliw w Radwanicach.
Po przyjeździe na miejscu zdarzenia, to piętnasta zero trzy, dojechały jednostki z Ochotniczej Straży Pożarnej z Radwanic. Zastali sytuację, że w tym zdarzeniu wypadku uczestniczyły trzy pojazdy. Jeden samochód ciężarowy, karetka pogotowia i samochód osobowy.
Chociaż wypadek wyglądał dość groźnie, to nikomu nic poważnego się nie stało.
Strażacy zabezpieczyli teren działania i przystąpili niezwłocznie do udzielania pierwszej pomocy medycznej. Jedna oso-, jednej osobie udzielono takiej pomocy, pięciu uczestników nie udzielano, gdyż odmówili oni przyjęcia, informując, że nie doznali żadnych obrażeń.
Pracujący na miejscu policjanci ustalili, w jaki sposób doszło do tego zdarzenia.
Kierujący pojazdem marki Renault wykonywał manewr skrętu w lewo. Jadący za pojazdem zespół pogotowia ratunkowego zatrzymał się w celu umożliwienia wykonywanego manewru. W tym momencie kierujący pojazdem ciężarowym najechał na tył karetki, która uderzyła w pojazd marki Renault. Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Obrażeń doznała osoba transportowana przez zespół pogotowia ratunkowego.
Utrudnienia na Krajowej dwunastce trwały przez trzy godziny.